Upadki bolą, nie tylko fizycznie. Boli też głęboko, wewnętrznie, w miejscach, których nikt nie widzi. Czasami boli tak bardzo, że zaczynasz wierzyć, że już nigdy się nie podniesiesz. Że to koniec, że wszystko, na co pracowałeś, przepadło. Ale to nieprawda, bo życie to nie jest prosta linia. To kręta ścieżka, pełna zakrętów, ślepych uliczek, wzlotów i tak upadków. Ale właśnie w tych najtrudniejszych chwilach, gdy jesteś sam ze sobą, bez oklasków, bez światła reflektorów, właśnie wtedy dzieje się coś ważnego. To wtedy zaczynasz się kształtować. To wtedy rodzi się twoja siła. Nie jesteś dzieckiem porażki. Jesteś dzieckiem odwagi, bo próbujesz mimo niej. Każdy dzień, w którym się nie poddajesz, każdy dzień, w którym wstajesz mimo bólu, to twój cichy triumf. Świat może tego nie widzieć. Ludzie mogą nie klaskać, ale to nie ma znaczenia, bo nie dla nich wstajesz. Wstajesz dla siebie, dla swojego jutra, dla tej wersji ciebie, która dopiero się rodzi, ale już wie, że zasługuje na coś więcej. Nie musisz od razu zmieniać całego świata. Czasem wystarczy, że wstaniesz z łóżka, że wyjdziesz na spacer, że nie sięgniesz po to, co cię niszczy. Jeden mały krok, bo właśnie z małych kroków powstają największe zmiany. Nie musisz mieć planu na cały rok. Skup się na dzisiaj, na tym, co możesz zrobić teraz. Nie jutro, nie kiedyś, tylko teraz. W tym niedoskonałym momencie. Nie jesteś porażką, nie jesteś błędem, jesteś człowiekiem, a ludzie się potykają. Ludzie się mylą, ale też ludzie się podnoszą, odbudowują. Cegła po cegle, dzień po dniu. Nie wierz w narrację, że wszystko musi być szybko. Media, sukcesy celebrytów, spektakularne metamorfozy to iluzje. Prawdziwa zmiana dzieje się po cichu, kiedy nikt nie patrzy. Kiedy robisz to, co trzeba, nawet jeśli ci się nie chce. Zadbaj o siebie, nie karz się za błędy. To już było. Jedyne, co możesz zrobić, to wyciągnąć wnioski i iść dalej. Twój umysł może szeptać, nie jesteś wystarczający. Znów zawalisz. Inni są lepsi. Ale to nieprawda. Twoja wartość nie zależy od wyniku. Ty jesteś wartościowy.
Zanim coś osiągniesz. Największe przemiany zaczynają się, gdy jesteśmy najbardziej złamani. To paradoks życia. Gdy jesteś na dnie, możesz odbić się w górę. Może nie od razu, może powoli, ale każdy dzień to szansa. Czasami nie widać efektów, ale działaj. To właśnie wtedy kształtuje się twoja wytrwałość, twoja dyscyplina, twoja przyszłość. Twoja historia się nie kończy. Ona się pisze. Ten rozdział może być trudny, pełen bólu, ciemności, zwątpienia. Ale to nie jest koniec książki. To tylko rozdział. A ty sam zdecydujesz, co będzie dalej. Wstań, podnieś głowę, zrób krok i drugi. Nie musisz widzieć całej drogi. Wystarczy, że widzisz kawałek. Zaufaj sobie. Nawet jeśli inni w ciebie wątpią. Nie czekaj na idealny moment. Idealny moment jest wtedy, gdy zdecydujesz, że zaczynasz. Wszyscy upadamy. Wszyscy wątpimy. Ale tylko nieliczni się podnoszą i idą dalej. Ty możesz być jednym z nich.